We Wrocławiu, jeśli chodzi o rynek ślubny, on działa naprawdę bardzo prężnie. Tutaj między innymi można znaleźć mnóstwo firm, które na co dzień tutaj właśnie projektują swoje przepiękne stroje, przepiękne kreacje.
Drodzy nowożeńcy, życzymy Wam zadowolenia z wesela, żeby faktycznie to był ten najlepszy, najpiękniejszy dzień w Waszym życiu. No i zapraszamy do nas, bo dzięki nam może się to ziścić.
Natomiast w naszej ofercie znajdą Państwo również torty tradycyjne oraz nagie. Zachęcamy do zakupu również naszych wyśmienitych ciast.
Przewodnik Młodej Pary to czasopismo, które w swoim wnętrzu posiada szczegółowe informacje dotyczące tego, jak profesjonalnie zorganizować ślub. Tutaj we Wrocławiu wiedzą, jak to robić.
Witam serdecznie, nazywam się Andrzej Konwiński, jestem menadżerem firmy Margaret, która istnieje od 50 lat na rynku. Firma jest firmą rodzinną, posiada piękny asortyment, wszystko tak jak widać właśnie uszyte w stylu bardzo delikatnym, subtelnym.
Jesteśmy bardzo wdzięczni, że wybieracie właśnie naszą firmę, która już od lat jest na rynku. Bardzo się z tego powodu cieszymy i staramy się, abyście zawsze byli bardzo zadowoleni i żeby ten dzień był najpiękniejszym dniem w waszym życiu. Życzę Państwu przede wszystkim bardzo dużo miłości oraz szczęścia, bo to jest najważniejsze w związku. Wchodzicie Państwo na nowy etap życia, który powinien być najpiękniejszym naszym etapem.
W roku 2020 firma The Pure Concept życzy Wam wszystkiego dobrego, żeby wszystko szło gładko, pięknie i bez stresu.
Naszym tegorocznym parom z 2020 roku życzymy dużo pomyślności, sukcesów i tego, aby ich najpiękniejszy dzień w życiu, dzień zaślubin, był szczególny i wyjątkowy.
Ja Państwu życzę w roku 2020, aby Wasze marzenia, aby Wasze pomysły, wszystkie związane z Waszym ślubem, oczywiście Wam się spełniły, aby wszystko Wam się rewelacyjnie udało. Ja mocno za to trzymam kciuki i wszyscy tutaj, którzy się znajdują na naszych targach ślubnych we Wrocławiu. Pozdrawiamy.